Cześć Kamil.
Siema.
Zacznijmy może od samego początku, tak? Gdzie mnie znalazłeś, jak do mnie trafiłeś i w ogóle powiedz, czym się zajmujesz.
Okej. No, chyba ślepy los nas połączył, bo było to już wiele lat temu w fabryce formy jako świeży adept klubu fitness. Nie bardzo wiedziałem, co robię, jak robię.
Pamiętasz, który to był rok?
To mógł być 2017, myślę, rok i <laughs> to jeszcze była fabryka formy przed liftingiem, więc było dużo maszyn, takich trochę wolnych ciężarów. Ale to akurat był, pamiętam, chyba do pleców wyciąg i no dosyć pokracznie trenowałem, taki koci grzbiet mocno. Czułem, że coś mi tam nie pasuje, ale chciałem jak największy ciężar, jak to młody facet, no nie wezmę małego, to się szarpałem za ciężki. I tak podszedłeś z boku, popatrzyłeś, <laughs> mówisz, no w sumie okej, jesteś silny, fajnie, ale wiesz, jakbyś chciał, to mogę ci pokazać, jak robić to w właściwy sposób.
No tak.
No generalnie czułem, że przyda się taka pomoc. No i zaproponowałeś pierwszy taki swobodny, darmowy trening zapoznawczy. No i tak już poszło. <laughs>
Dokładnie. Pamiętasz, jak te pierwsze nasze treningi wyglądały?
Znaczy, pamiętam, że no w zasadzie wszystko było dla mnie nowe, bo ja nigdy nie miałem kontaktu ze sportem. No dopiero gdzieś tam w wieku, nie wiem, tam 20 paru lat zacząłem uprawiać jakikolwiek sport. Więc no, początki były trudne, ale gdzieś tam nadrabiałem <laughs> chyba chęciami i tak jakoś poszło.
Co chciałeś zmienić w swoim życiu? Z czym miałeś problem? Co wpłynęło na to, że zdecydowałeś się mocniej zainwestować w siebie?
Mhm.
Co chciałeś zmienić w tamtym czasie?
No przede wszystkim chciałem zmienić swoje takie jakby generalnie podejście do życia z osoby, która dosyć aktywnie imprezuje, a nie do końca dba o swoje zdrowie. Tu przeszkadzała mi nadwaga, generalnie taka niska sprawność. Chciałem jakby mieć jakby sylwetkę silnego, zdrowego faceta. No i gdy udało się schudnąć, okazało się, że to nie jest jakby koniec tej drogi. Samo schudnięcie tam 20 kg niewiele mi dało, no bo ta sylwetka nie była taka, jak chciałem.
Okej. Okej, a pamiętasz właśnie dzięki czemu Ci się udało tak schudnąć? Jakby pamiętasz ten proces?
Znaczy, no zaczęło się od diety, takiej klasycznej, jeszcze pogłębionej badaniami na jakieś alergeny, które gdzieś tam mocno mi przeszkadzały.
Jeszcze pamiętam, że Ci się wtrącę, że zawsze miałeś kłopoty z wątrobą.
No.
Też profil wątrobowy był, cukier chyba był podwyższony, prawda?
Tak, tak. Mhm, tak.
Z tym staraliśmy się na początku.
No, stłuszczenie wątroby, tam te wszystkie trójglicerydy, aspaty, no ci, którzy są koło 40, wiedzą, o czym mówię.
Stałe tematy, ale ja w wieku 20 paru lat już miałem takie problemy, więc to był jakby alarm.
No ale to był też spowodowany stylem Twojego życia, no nie?
Tak, tak, tak.
To nie jest tak, że taki się urodziłeś.
Dokładnie.
Tylko to zacząłeś zmieniać, tak? I schudłeś 20 kilo.
Tak.
No i Twoje pierwsze początki z dietą, pamiętasz? Bo z treningiem już mniej więcej wiemy, a z dietą?
No, no właśnie to było, znaczy ja już kilka razy w życiu chudłem i tyłem i właśnie największym problemem jest to, że samo trzymanie michy i takiej akcji, że się chudnie, a później wraca do starych nawyków, no to to jest właśnie, to chyba jest największa moja bolączka, że sama dieta mi nie wystarczy, bo jak popuszczę sobie troszkę za bardzo, to tak zaczynam permanentnie tyć. I właśnie te treningi są też po to, żeby dopalać te kalorie, żeby nawet jak się coś przytrafi w weekend, to żeby później na treningu odpokutować.
Okej. Okej, tak. Ja pamiętam, że wtedy bardzo dużo trenowałeś, nawet nie tylko ze mną, ale jeszcze i crossfit, prawda?
Tak, tak. No jeszcze złośliwie w piątki zawsze mi robiłeś trening nóg, żeby mnie gdzieś tam na miasto, nie?
Tak. <laughs> Pamiętam to, no, wykroki zawsze musiały być.
W piątek o 20 wykroki i już baletów niekoniecznie.
Tak. <laughs> No tak, tak. I grzecznie w poniedziałek na trening.
Ale potrafiłem pójść na taneczne środy do Cuba Libre, więc <laughs> wyprzedzająco.
<laughs> No to już, <laughs> tak. Zmieniłeś po prostu grafik, rozumiem.
Tak.
No wiadomo, byłeś dużo młodszy, szukałeś, można powiedzieć, wrażeń różnych. Okej, no to ten pierwszy okres był takim sporym sukcesem, bo te 20 kilo, zmiana nawyków.
Tak.
Tam bodajże zaczynałeś też chyba z około 120 kilo i skończyliśmy nawet chyba na 99 kilo
Tak, złamaliśmy tą stówę, tak.
w pewnym momencie, prawda?
Tak.
I to był ten taki pierwszy okres owocny. Potem bywało tak, że jakby trochę sytuacja się pogorszyła i
No tak, tak. No poznałem swoją obecną małżonkę i po prostu troszkę odpuściłem tych treningów, tego, tak.
tak. No właśnie, pewien rodzaj motywacji gdzieś się
Więcej po knajpach, mniej po klubach fitness <laughs> i tak się trochę rozjechało.
Tak, no normalna sprawa, takie jest życie. Myślę, każdy z nas trochę błądzi w pewnym momencie swojego życia, co nie znaczy, że przestałeś trenować, bo cały czas pamiętam, że trenowaliśmy.
Tak.
Jedyna taka dłuższa przerwa, no i to chciałbym, żebyś trochę powiedział, jak to wyglądało właśnie podczas pandemii, bo to chyba wtedy był największy problem.
No tak, to się spletły właśnie takie jakby niekorzystne wypadki, no bo z jednej strony COVID, z drugiej strony byłem tuż przed ślubem, który też siłą rzeczy jakby wesele musieliśmy odwołać, a też taką motywacją do treningu było to, żeby zrobić tą formę właśnie na ten ślubny garnitur, żeby dobrze wyglądać. No i też tak może nie, że depresja, ale wtedy wszyscy byliśmy w takim raczej kiepskich nastrojach i pojawiły się te wideokonferencje na FaceTime'ie, picie ze znajomymi, jedzenie niezdrowych przekąsek. No i w efekcie do tego ślubu <laughs> zamiast zrobić formę, to jeszcze przytyłem.
Później się okazało, że właśnie ten COVID to jest dłuższa historia niż tylko parę miesięcy.
Tak, tak, bo zacząłeś się spodziewać dziecka, zaczęliście z Gosią, twoją małżonką.
Tak, tak. No, żona była już w ciąży, więc też się odseparowałem, do klubu fitness nie chodziłem. Ty nas też nie odwiedzałeś, ale ćwiczyliśmy trochę na FaceTime, na Facebooku, nie wiem, czy pamiętasz.
Tak, tak.
Kamerka ustawiona i ćwiczyliśmy. No, tak.
Tak, ciężko było, robiło się coś, co się dało zrobić. No i efekt był taki, że to bodajże chyba 2 lata były od takich wspólnych treningów i ogólnie twojej takiej regularnej aktywności była taka dwuletnia przerwa, córeczka się pojawiła w życiu, wiele obowiązków i powiedz mi, jak ty się czułeś po tym okresie COVID-u?
Tak. No tak. Pierwszy raz już mi zadzwoniły jakby dzwony alarmowe, że tak jak kiedyś sobie mówiłem, że granicą jest 100, później 110, 120.
Kilogramów na wadze.
Tak, to teraz już było blisko 130. I generalnie to, co widziałem na zdjęciach, w lustrze, to, co mi koszula mówiła, to jakby te wszystkie znaki, te czerwone flagi, one były, ale gdzieś tak nie potrafiłem sobie znaleźć tej motywacji, bo generalnie towarzyszyło mi takie bardzo złe samopoczucie. Takie czułem po prostu tak, że jestem taki ociążały, że brak mi motywacji do działania, najchętniej bym tylko położył się na kanapie i spał, pobudki były masakrycznie złe. No generalnie czułem, że to wszystko idzie w złym kierunku.
Okej, jak twoje żywienie wtedy wyglądało?
Takie przygodne. No generalnie starałem się w mojej opinii jeść dobrze, ale jak później się okazywało, teraz jakby już kiedy wróciłem do tej diety i widzę chociażby objętość tych posiłków, czy to jak one są przyrządzane, że to, że jak się kupuje, nie wiem, domowy obiad w lokalnym barze i on jest taki domowy i suróweczka, to wcale on nie jest zdrowy, a tym bardziej nie jest niskokaloryczny.
Mhm. Tak, tak.
To nie trzeba Big Maca zjeść, żeby z kalorie przyjąć.
Tak. Jaka myśl spowodowała to, że chcesz coś zmienić? Tak realnie. Kiedy nastąpił taki przełom w takim układzie?
Znaczy, jak ćwiczyliśmy i tak nieśmiało mi mówiłeś, Kamil, ile ważysz, jaki jest plan, co chwilę mnie pytałeś, jaki jest plan, co robimy.
Mhm.
Nie powiedziałeś mi wprost, upasłeś się jak wieprz, weź się za siebie zabierz, ale dawałeś mi do zrozumienia, że coś trzeba zrobić.
Mhm.
I tak jak mi któregoś razu porobiłeś zdjęcia, wysłałeś mi te zdjęcia, wysłałeś mi też zdjęcia, kiedy mieliśmy ten nasz taki najlepszy prime i tak sobie to wszystko zderzyłem, to też mi to uzmysłowiło, że no nie jest dobrze i że coś trzeba zrobić.
Mhm.
No a druga taka, a może nawet przede wszystkim to, no jak mam tą taką swoją kochaną córeczkę, no to też chciałbym dla niej trochę jeszcze pożyć na tym świecie i żeby zadbać o swoje zdrowie, żeby tata był silnym, zdrowym mężczyzną, I po prostu miał czas i energię, żeby się z nią bawić, żeby z nią aktywnie spędzać czas.
Świetnie. Ja tutaj ze swojej strony mogę wspomnieć krótko, jak ja sobie przypominam Ciebie właśnie w tym najgorszym czasie pokowidowym, kiedy trenowaliśmy, przyjeżdżałem do Ciebie. Staraliśmy się utrzymać jakąś aktywność ruchową, zachęcałem Cię do spacerów, do jazdy na rowerze. Zawsze miałeś jakieś wymówki, zawsze coś było ważniejsze. Natomiast ten Twój brak energii czasami nawet kończył się na tym, że kończyliśmy wcześniej trening albo go odwoływałeś i wiedziałem, że cały czas jest nie tak. Natomiast ja nie naciskałem bardzo mocno na Ciebie, bo wiedziałem, że Ty wiesz, że jest źle, że sam pewnie musisz do tego dojść, bo to jest właśnie najważniejsze, żebyś Ty się nie zmuszał, bo wiedziałem, że ja Cię będę zmuszał. Jeżeli Ty się będziesz musiał poświęcić, to nic z tego nie będzie. Szukaliśmy cały czas planu takiego indywidualnego dla Ciebie, żebyś Ty się dobrze z nim czuł. Próbowaliśmy różnych diet. Trenowaliśmy w różny sposób i tutaj jest taki ważny moment, kiedy my znajdujemy dla Ciebie tą drogę, kiedy ona poprzez nasze rozmowy, różne próby, w końcu mi się wydaje, że przełomem było, że znalazłeś to.
No taki złoty środek po prostu, tak.
Znalazłeś to i poczułeś się w tym dobrze i zobaczyłeś pierwsze efekty. Nie?
Mhm. Zgadzam się, tak.
Nie? Myślę, że tutaj ja bym sobie tak policzył, że pierwsze to jest przejście na tą dietę z przepisami, ale ostatnia rzecz, trening bokserski jeszcze wszedł do gry. Nie?
No to taka, nie może, takie po prostu marzenie z dzieciństwa, gdzie zawsze mi się marzyło, żeby zacząć boksować i tak na takiej gadaninie się kończyło, że a Boże, a kiedyś, a... No i jak już facet zbliża się do 40, to wchodzi w taki wiek, że mówi, żeby nie odkładać niczego na zaś potem, tylko jak się chce coś realizować, to jest najlepszy czas, bo tak.
Tak. Czyli zacząłeś jeszcze raz w tygodniu tutaj z trenerem od boksu ćwiczyć.
Tak, sobie trenujemy sobie boks, to tak bardziej amatorsko dla zabawy, tak żeby sobie coś nowego
Mhm. A chciałbym Cię jeszcze zapytać, co poza odżywianiem i treningiem zmieniło się w Twoim życiu?
Mhm. No to myślę, że też kwestie zdrowotne. No, tu dwie takie duże bolączki, które mi gdzieś tam doskwierały, to przede wszystkim chrapanie. I to pojawiło się wraz z tym takim gwałtownym przytyciem. Byłem u kilku specjalistów i diagnoza była jedna. Niech pan najpierw schudnie, jak pan schudnie, o ta otyłość brzuszna, która tam rzekomo uciska przeponę, czy tam przeponę chyba, ustąpi, to wtedy zobaczymy, czy nadaje się pan pod skalpel, czy to być może przejdzie jakby samo albo mocno spadnie. No i prawdę powiedziawszy, temat trochę się unormował w sensie, że słyszę od żony, że mniej chrapie. Nadal chrapie, no ale nadal mam tą nadwagę, więc Połowa celu zrealizowana, jak schudnę kolejne 10, to może temat się jakoś ułoży. No i druga kwestia, no to jeszcze z tym walczę cały czas, chociaż jest znacznie lepiej, no to jest takie niesamowity ciąg na słodkie. Potrafię sobie odmówić jedzenia, nie wiem, obiadu, potrafię zjeść go mniej, ale cukier nieodmiennie jest moim takim triggerem, który mnie gdzieś tam ciągnie. Szczególnie kiedy jestem zmęczony, w gorszym nastroju, to ten cukier nadużywałem bardzo mocno. No i też właśnie tą dietą, treningami jakoś tak się to wszystko normuje. Nie mówię, czasem cały czas gdzieś tam mam pociąg, natomiast no gdzieś to tam sobie radzę kolą zero, jakimiś tam zdrowymi przekąskami, które gdzieś tam w diecie mam, jakimiś tam z umiarem owocami i no staram się nie nadużywać, więc myślę, że te dwie rzeczy znacząco gdzieś mi tak pomogły samopoczuciu.
Ja tutaj delikatnie wtrącę, że moim zdaniem dużo Ci w tym temacie pomógł fakt, że nie wpadłeś w taki wilczy głód, że utrzymujesz regularność tych posiłków oraz jakość tych posiłków, bo one wpływają na to, że tak ten cukier Ci nie spada, bo pewnie się ze mną zgodzisz, że jak on tak mocno Ci spada, to Ty wtedy 3 razy bardziej masz jeszcze parcie.
O. No tak, wtedy nie dość, że najem się słodyczy, to jeszcze zanim się jakby najem fizycznie, że odnotuję, że jestem najedzony, to zjem po prostu dużo za dużo. No a przez to, że jest dieta, jest jakiś tam plan żywieniowy, to jem nawet wtedy, kiedy nie jestem głodny. Po prostu wiem, że jest czas na obiad, jest czas na drugie śniadanie, na kolację i tak jakoś to się kręci.
Okej, to powiedz mi jeszcze, wróćmy do tego pytania. Ten Twój styl życia poza treningiem, poza dietą, jak myślisz, tutaj co się zmieniło w pracy, może w relacjach, na co dzień?
Czy trudno mi mówić samemu o sobie, jak to tam się zmieniło, ale to jak ja to czuję, to myślę, że jestem bardziej pozytywnie nastawiony do życia. Wiele rzeczy sprawia mi mniejszy trud niż to było wcześniej. Ja wiem, bardziej ochoczo bawię się z córką, mam więcej energii. Rano wchodzę na szybsze obroty, w sensie często mój dzień zaczynał się od wypicia 2 Red Bulli. No to najlepiej z cukrem, gdzieś tam na stacji benzynowej, więc nie dość, że te Red Bulle wypijałem, to jeszcze się złościłem, że spóźnię się do pracy, no bo ta stacja, więc no, samo spełniająca się przepowiednia, że wraca.
Tak, do tego jakieś hot dogi pewnie jeszcze.
Tak, budzę się rano, niewyspany, w złym humorze, jadę na stację, spóźniam się do pracy, wchodzę, wpadam, koledzy w pracy też pewnie zachwyceni na mój widok nie byli. No a myślę, że teraz po prostu jakoś tak na spokojnie to wszystko się dzieje. <laughs> Tak myślę.
Okej, super. A jasność umysłu, Twoja decyzyjność w pracy, bo masz odpowiedzialne bardzo stanowisko. Czy tutaj masz jakąś skalę porównawczą, co się zmieniło?
Myślę, że ta odporność na stres jest lepsza, bo jak człowiek jest taki bardziej wyluzowany, to też tak szybko się nie podpalam, jak to bywało.
Tak miałem krótszy lont zdecydowanie, jak taki byłem podnerwicowany, cały czas taki na prądzie, no to wiele nie potrzebowałem, żeby mnie ponosiło, a teraz myślę, że idealnie nie jest, ale jest dużo, dużo, dużo lepiej, tak czuję ja przynajmniej.
Nigdy nie będzie.
No i też tak w relacjach międzyludzkich myślę, że też jestem taki chyba bardziej wyluzowany, serdeczniejszy. No tak to czuję, <laughs> ale czy tak jest?
Mi się wydaje, że to też może jest spowodowane tym, że sam siebie lepiej odbierasz, prawda? No bo też często tak...
Być może, no na pewno mi to doskwierało. No, ja całe życie mam gdzieś z tyłu głowy, że gdzieś tam walczę z tą nadwagą, więc kiedy mam aktualnie trochę lepszą formę, no to czuję się wtedy lepiej, pewniej siebie. Zawsze gdzieś tam jeszcze z dzieciństwa mi zostało, że no bycie otyłym to nie jest nic fajnego i w relacjach międzyludzkich na pewno to nie pomaga.
Mhm.
A tak jak jadę do klienta w dobrze skrojonym garniturze, w koszuli, koszula to jest taki zawsze, ona prawdę ci powie.
Tak, co jest z człowiekiem, nie?
<laughs> Tak, tak, koszula, można mieć naprawdę wielkie pieniądze, można mieć drogie przedmioty, ale to jest niesamowicie frustrujące, jak można sobie pozwolić na bardzo drogi garnitur, żeby go kupić, ale niekoniecznie, żeby go nosić, bo niestety te lepsze garnitury na ogół są albo slim fit, albo jakieś takie taliowane, a moja taka przykra codzienność to jest to, że wchodzę do drogiego sklepu z garniturami i pierwsze pytam pani, jakie są rozmiary w ogóle.
Jak facet wygląda. Okej. Fantastycznie.
Ja nie wybieram spośród garniturów, które mi się podobają, tylko które są aktualnie na... No i to jest niesamowicie, niesamowicie frustrujące.
Czy jest jakiś rozmiar? Ale to było tak wcześniej, nie? A no to tak tylko małe, szybkie zdanie. To teraz jest inaczej z tymi garniturami?
No, nie wiem, jak to się zadziało, ale już ostatnio jak kupowałem garnitur, no to już mogłem wybierać spośród kilku marynarek, bo te slim regular trochę większy, staliowany już gdzieś tam bardziej mi pasuje.
Okej. Czyli co, więcej na górze gabarytu, a trochę mniej na pasie.
Tak, tak, no bo problem jest w tym, że chyba to tak jest, że najpopularniejszym wzrostem jest 1,78 m w garniturach. Ja mam około 1,88 m, więc jeżeli jest trochę większy brzuch, to wszystko się zaczyna unosić do góry. I robiły się krótkie marynarki, krótkie koszule.
Okej. Tak, tak.
I to jest ten problem, że po prostu nie idzie tego, trzeba kupować takie wielkie rozmiary i wieźć do krawca, żeby on coś z tego wykroił.
No tak. Nie za bardzo. Tak. No dobrze, to na koniec powiedz mi, Kamilu, co byś mógł, chciał przekazać osobie, która myśli o współpracy ze mną?
No to może mówię do takiego gościa jak ja, który gdzieś tam po drugiej stronie ekranu zastanawia się, czy w swoim życiu można coś zmienić. Można. I z Pawłem to nie będzie taka rewolucja z dnia na dzień, że zapomnij o wszystkim, co do tej pory robiłeś, od dzisiaj tylko dieta, tylko treningi jakieś katorżnicze.
Paweł jest takim trenerem, jesteś takim trenerem, który generalnie i wysłucha, i przytuli, tak mówię w cudzysłowie, a jak trzeba, to i przefanzoli, jak widzi, że ktoś się nie stara.
No.
Bywało różnie tutaj, od takich właśnie momentów, kiedy mieliśmy zajawkę na crossfit i intensywność, jakieś takie.
Tak, i dużo cardio robiłeś, i siłowy.
Tak, i były takie momenty, i były momenty, kiedy uczyliśmy się w ogóle, o co chodzi w tym sporcie. Później mieliśmy zajawkę na ciężary, więc no bardzo, tak, bardzo wszechstronny.
Tak. Dietetycznie. Tak.
Tutaj tak naprawdę to jest współpraca. To nigdy nie jest tak, że Paweł ma gotowy trening, gotowy pomysł. Jak coś nie wychodzi, to szybko zmieniamy na inne ćwiczenie i potrafisz się zaadoptować w klubie fitness, Fabryka Formy, gdzie są setki maszyn, a także w moim garażu, gdzie mamy dwie hantle, sztangę i ławeczkę i to też wystarcza, żeby sobie jakiś progres robić, więc myślę, że taka osoba po prostu powinna sobie tylko sama w sercu odpowiedzieć, czy jest gotowa, żeby to zmienić. No bo można mieć super trenerów, super dietetyków, to jest moja historia, super kluby fitness, największe w Poznaniu, jakie się wymyśli i nie będzie efektów, jeżeli sam tego nie chcesz, ale jeżeli tego chcesz, no to wtedy z Pawłem myślę, że da się zrobić bardzo wiele.
Oczywiście. Czyli tak jak z Tobą, powinno się z każdym udać znaleźć taką indywidualną drogę.
No jeżeli mi się udało, to naprawdę <laughs> mnie się udało, no to rzeczywiście jest to możliwe, no bo ja ani nie mam genetyki, ani nie mam specjalnego do tego sportu zacięcia. Generalnie różne były moje perypetie, a mimo wszystko konsekwencją udało się coś tam osiągnąć, więc myślę, że każdy jest w stanie zrobić małą zmianę, która z czasem zrobi się dużą zmianą.
No nie coś tam. Tak, tak. I co? Twoja historia też się nie kończy.
Nie, trenujemy dalej, tak.
Dalej trenujemy dalej.
<laughs> Tak.
Masz jeszcze swoje cele do osiągnięcia, więc trzymamy kciuki za dalsze sukcesy. Dziękuję Ci bardzo za tą dzisiejszą rozmowę. Bardzo fajnie było powspominać i się zmotywować jeszcze dalej i mam nadzieję, że ktoś wyciągnie z tego dla siebie pozytywne wnioski i może choć trochę mocniej dzięki naszej rozmowie i Twoim przede wszystkim tutaj historiom uwierzy bardziej w siebie. Dzięki, stary.
Piona.